Jest drugi w kwietniu. Brzydki, ale jest. Czekajcie, najpierw wam go pokażę tak, a później go złapię. O, taki kocamberek tam idzie, zaraz wam go w klatce pokażę. Jeszcze widzicie, siedzą na tej, ale zamknąłem od razu, bo mówię, zerwie się, weźmie i piękny, ale ostry. A taki pokaż się ładnie Państwu. Piękny. Druga w kwietniu, drugi w kwietniu. A jakąś godzinę wcześniej był jeszcze jeden, cały biały. Przyszedł z lasu z tamtej strony, ale minął mój gołębnik i do pana Janka gdzieś tam usiadł, do brata. Dzisiaj chłodniej, to może dlatego chce im się latać. Może ktoś nawet zgonił. Siedział drugi, znaczy kolejny obcy, ale nie zauważyłem go, cholera się zerwał. Wypadł. Trzeba ganiać Tomasza. Siedział, byłem u ciotki pod drzewo i Holender się zerwał, zobaczcie, taki koroniaty. O kurczę. Jazda. O, cicho, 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 siadaj, siadaj, siadaj. A, jakby winerek koroniaty, poczekajcie, posypię mu może. Chodź, chodź, siedzi. Jest trzeci w kwietniu. Taki ni to winer, ni to coś, koroniate z pasami. Może to jakiś... O, nawet ma ten. Obrączkę. Może pantosz koroniaty. Kto to może wiedzieć, co to teraz ludzie nie wymyślą. Na fajnej głowie. Cieniutki, chudy. Taki na paluszkach staje. Fajny, dobra, idę go wyciągam. No i co, czekamy dalej. I cyk. Taki gołąbek. Pasy jak u pantosza. Ale malusi. Malutki. Ma taką obrączkę. Pokaż ładnie obrączkę do filmu. Nie mogę go tutaj tego. Taką ma. O. Widzicie?
Ciężko to i telefon trzymać i o, takie coś ma. O. 23 rok, do klateczki, do tego koczka. A tak w ogóle to witam. Początek filmu złapania trochę chaotyczny, ale przecież jesteśmy na kanale Gołębie Huberta, więc <laughs> chaos to tutaj jest non stop. Słuchajcie, dzisiaj jest czwartek. Wczoraj w środę byłem na pierwszą zmianę w pracy, później byłem na noc w pracy, więc dzisiaj mam wolne po nocy. Wstałem po 3 godzinach spania i mówię, idę do ptaków, coś wam nakręcę. Zrobiłem sobie kawę, już właściwie pół wypiłem i mówię, coś wam nakręcę tutaj. No i przy okazji popilnuję trochę nieba z obcych. Ciepło, super, fajnie. A młode jak sobie latają. Już starym przeszła ochota tak na klepanie, jak młode teraz sobie się dokazują mi. O, jest bydlak oczywiście. I ten, dokazują młode i fajnie. O. Zrobię pauzę, pomyślę, bo <laughs> cicho jest pasiaty. Siadaj. Usiadł, dobra. Ale bestia. Taki był nie do złapania. Chodził na inne wsie, tyle czasu, pary szukał. Nie dał się złapać. A tu przyleciał sam, bo nie ma pary. Dlatego mówią, że jasny to nie własny. A tu proszę Państwa dwa produkty, które stosuję na karmę. Takie posypki. Ale nie zwilżam karmy przed posypaniem tego. Tylko po prostu na karmę sypię tam łyżkę stołową. Nie, teraz jak jest całe wiadro, to czasami dwie łyżki stołowe mi się nasypie. To nie ma znaczenia, bo to tylko trochę obtoczy karmę, reszta spadnie, to nie zjedzą tego gołębie. No i to jest mieszanka MIG dla zwierząt, minerałowa, nie za droga, super pachnie jak gumy do żucia kiedyś. No i to trochę droższe, ale typowo już dla gołębi. Zdrowe skrzydła. Preparat wspomaga prawidłową budowę kości, stawów i wiązadeł. No i one tutaj dostają, no tak można powiedzieć, że tak, dzień jest czysta karma, dzień jest MIG, później jest dzień czysta karma i dzień zdrowe skrzydło, później znowu czysta karma i później znowu tak w koło to dostają.
Ja jednego roku dawałem kredę pastewną, ale kreda pastewna, wapń, nie chciały tego za bardzo jeść. A tutaj jest typowo pod budowę kości, stawów i wiązadeł. Jeszcze jest taki dodatek, sprawdził i poleca Wojciech Handerek. No i ja to stosuję, też ładnie pachnie. Aż jest chęć samemu. Zresztą tu nawet pisze jedna łyżka stołowa preparatu na kilogram karmy dla 60 gołębi. Może być stosowany przez codziennie, szczególnie polecany dla gołębi młodych w czasie wzrostu, gdy kształtowany jest szkielet i narządy ruchu. No. A tu jest węglan wapnia, drożdże piwne, węglan wapniowo-magnezowy, chlorek sodu, fosforan dwuwapniowy. O, też fajne, pachnące, chętnie to jedzą. I mówię, i dość tani, no bo dla zwierząt, a nie dla gołębi. A do wody. Raz w tygodniu. Aminokwasy. Ja akurat tu jest jeszcze dopisane wytrzymałe mięśnie, super forma i zdrowa wątroba. Ja daję takiej firmy, ale aminokwasy można różnych firm kupić. Drugim środkiem też raz na tydzień jest regeneracja nerki i regeneracja wątroby. Sodiazol Detox to się nazywa. O, czyli dbamy bardziej o narządy wewnętrzne. To wszystko jest raz w tygodniu, bo po prostu po każdym z tych środków jest jeden dzień czysta woda. A trzecim środkiem do wody jest oregano 18%. Naturalny antybiotyk. No bo jak wiecie, ja lekarstw antybiotyków nie daję, nie szczepię również gołębi, więc stosuję dwa naturalne, najsilniejsze antybiotyki, czyli oregano. Też dostają raz w tygodniu, bo jest jeden środek, później dzień czysta woda, drugi środek, dzień czysta woda i trzeci środek i dzień czysta woda. I to wypada, że to wychodzi raz na tydzień gdzieś. Ale ta czysta woda to tak nie do końca. Bo u mnie w czystej wodzie to znaczy się woda z czosnkiem. Po prostu biorę całą główkę czosnku, obieram ze skorupek, przekrajam na pół i wrzucam to do pojnika. No i tylko wymieniam wodę i ciągle dolewam i one piją taką wodę z czosnkiem.
Taki czosnek, jak jest wszystko dobrze, to on nawet puszcza kiełki, jak jest dobry i one tak piją. To piją głównie w sezonie lęgowym ten czosnek, bo tam już jesienią, zimą to nie piją i nie chce mi się rozmrażać, ale w sezonie lęgowym ten czosnek do wody to jest w każdej wodzie, można powiedzieć. Może jak się te czosnki czasem, że tak powiem, już zdegradują, to tam ze 2 tygodnie dostaną czystą wodę bez czosnku, ale tak to idą non stop, ta woda z czosnkiem jest. A jak czosnek, to wiadomo, nawet i na robaki, naturalny antybiotyk. Także to tak wygląda u mnie. A, no i oczywiście jeszcze, poczekajcie, jeszcze jeden środek. A to oczywiście środek, bez którego nie wyobrażam sobie lęgów. Na rzęsistka raz w miesiącu. A to można podać tak, pół buteleczki na 5 litrów wody, można i na karmę. Właśnie teraz święta podam na karmę. A tak to daję pół buteleczki, ale można dać i całą buteleczkę do wody, nic się nie stanie, bo to przecież rybki w tym pływają w akwarium. Ja miałem kiedyś kilka lat akwarium, też stosowałem taki środek do akwarium. Rybki w nim pływały cały czas. Nie umierały, więc jak gołąb się napije raz na miesiąc z wodą, to też nie umrze. No a czy działa? No kiedyś miałem starą samicę, dostała rzęsistka. Całe gardło miała zawalone. Popsiukałem, polałem jej całe gardło tymi kropelkami. Za 2 dni ją złapałem, gardełko czyste. Więc to działa. Sprawdzone, działa. Także to cały sukces, można powiedzieć sukces w cudzysłowie oczywiście, tych moich gołębi. Oczywiście też staram się kupować środki dla zwierząt innych, bo są tańsze. Dla gołębi preparaty są potwornie drogie. Jakby chciał im tak na wszystko dać, to trzeba mieć worek pieniędzy. Minerał dla zwierząt kosztuje rolniczych, powiedzmy, krów, koni, świnie 30 zł, a dla gołębi kosztuje prawie 60. No. Wiosna to chyba jest, jak ja, dla mnie osobiście to najpiękniejsza pora roku. Jak to wszystko się budzi do życia. A dzisiaj są mniej, mniej, mniej szaleją po dworzu, dlatego że jest gorąco. One przed wieczorem to całe podwórko będą chodzić, a teraz jest gorąco, więc siedzą w cieniu tam.
A, no i słuchajcie, ja staram się tak podawać, że jak dostają posypkę na karmę coś, to czysta woda. Jak dostają do wody jakiś preparat, no to wtedy czysta karma, żeby tak nie za dużo tego było. No może tą posypkę to też nie zawsze daję, bo jak trochę przysnę i spieszę się do pracy, to też może tak to wyjdzie pewnie z raz w tygodniu jedna i raz w tygodniu druga. Ale jednak daję. Nie powiem, że nie daję. Oczywiście co do grytów, minerałów, znaczy tych takich kostek i grytów, to tak nie za bardzo. Teraz im kupiłem. Trochę rozsypałem gryt, bo myślałem, że nie będą latać tam na te kamieszczyki, ale one i tak latają na te kamieszczyki, więc to ich nie powstrzymuje. A drogie są te kołacze tak zwane, to wszystko drogie jest teraz dla tych gołębi. Tam mają teraz w gołębniku im kupiłem taki gryty z węglem aktywnym. No bo wiadomo, po soli <laughs> mają biegunkę, no to trzeba dać im coś, żeby nie miały biegunki. Tak w koło Macieju. Oczywiście żartuję, nie ma tu po soli jakiejś wielkiej biegunki, no bo co one tym dzióbkiem udziobią sobie tej soli, to tak jakby lizaczkę se polizały, nawet nie. Bo my mamy ślinę na języku i rozpuszczamy sol, a one nie mają na dziobie tego. No i jest nieźle, nieźle jest, bo odpukać nic to na skrzydła samice nie zapadają, nic, nie, no i żeby tak dalej było, gdzieś niemalowanego drzewa, bo teraz jestem, powiem wam, że zadowolony z tego, jak jest. Aż chce się, mówię wam, przyjść do tych gołębi i patrzeć. Ja nie lubię gołębi skulonych, nie lubię tam. Takie gołębie to ja lubię jak te wesołe w ruchu. To znaczy się, jest dobrze. Może nie tam 100%, bo pewnie jakby ich przebadał, to by coś tam stwierdził, ale myślę, że każdego człowieka jakby przebadał, to coś by mu tam stwierdził, a jednak chodzimy, żyjemy, czujemy się nie najgorzej. No, dobra, koniec mądrzenia się, panowie. Filmu trochę się nagrało. 12 godzina, prawie 2 godziny tutaj siedzę dla was, nagrywam. Kawa już dawno wypita, trzeba by zrobić drugą. Pół paczki papierosów wypalone.
Także podsumowując, środki pokazałem Wam. Ten 4 sztuki w kwietniu są na ten moment łapane. Ale ten. No jakby pocztowego złapał, to by było 5, ale pocztowych nie będę łapał. Wygram z Tomaszem i bez pocztowych. <laughs> No. No i co, środki Wam pokazałem. A, pójdę jeszcze w święta, pójdę Wam może nagram do tego brata, jak blisko te gołębie pana Janka chodzą pod gołębnikiem. Policzyłem wczoraj krokami, to jest 8 kroków. Chodzą 8 kroków od gołębnika. No to wyobraźcie sobie 8 kroków, niech tam 8 metrów nawet. To jest nie za wielka odległość, prawda? Ale to wszystko Wam pokażę na filmie. Jak nie następnym, to kolejnym, ale już niedługo. A teraz to na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkiego dobrego, życzę dużo zdrowia. Jak się nie usłyszymy przed świętami, to od razu zdrowych, wesołych świąt. Ale mi się rozsypało tu tego rzepaku. <laughs> Żołobniczka, jak widzicie, jest, bo samca ma, także ona już tu nigdzie nie pójdzie. Dobre jedzenie ma, wszystko ma. No, jakbym coś tam jeszcze dołapał, to Wam dogram, ale jak nie dołapię, to na ten moment 4 w kwietniu. Pozdro.